Dobry wieczór Wam wszystkim, witam serdecznie. Słuchajcie, postanowiłam na chwilkę dosłownie no, odezwać się do Was, coś Wam pokazać. Ja wiem, że jest teraz zbyt ciemno na to, co chciałabym Wam pokazać i opowiedzieć, ale przyjdę tutaj, możliwe może jutro, w dzień, nie wiem, zobaczę. Słuchajcie, jak z daleka widzicie napis Grupa Żywiecka, co widać i ten wielki kolos <laughs> budynku, tam następne apartamenty i biura. E, w tym miejscu, o, dokładnie muszę pokazać paluszkiem, tu, te budynki, dokładnie te, słuchajcie, to są budynki, e, część nowe, ja może tak pokażę, ten i ten jest wkomponowany w ten. A wiecie dlaczego? Ten budynek było, był adresem, nie wiem czy jeszcze jest, Żelazna sześćdziesiąt dziewięć. Natomiast ten budynek ma dzisiaj adres Krochmalna pięćdziesiąt siedem. I teraz słuchajcie, coś wam... Oj, przepraszam, autobus, ale no niestety nie da rady inaczej tego tak pokazać. Wyobraźcie sobie, tu zostało ze starej, starej jeszcze tak, ten blok to jest osiedle za żelazną bramą. I tu, to co paluszkiem pokazuję, jest to zabytek, który fragment został z całego otoczonego w tym miejscu, jak tak palcem, palcem przechodzę, aż tam, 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 aż do ulicy Wroniej, aż. Ta ulica jest Grzybowska, tu co jeżdżą samochody. I teraz tak, dlaczego to pokazuję i o co mi chodzi? Ciężko to dzisiaj pokazać, ale spróbuję to zrobić mm, w postaci materiałów. Ten cały teren, który tutaj widzicie, o, to wszystko, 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 wszystko. Tak zatoczę to paluszkiem. Tutaj mieściły się kiedyś, bardzo dawno temu, browary Haberbusza, Konstantego Schiele i Błażeja Haberbusza. Browary Haberbusch i Schiele przy ulicy Krochmalnej pięćdziesiąt dziewięć. Natomiast wspomniany budynek i ten to jest tu w tym miejscu dokładnie były różnego rodzaju kamienice, w tym i moja, w której się Urodziłam ja, żyła moja mama, mój dziadek, moi przodkowie. Tak, mój dziadek powstaniec, z którego tak pewien fioletowy obywatel się tam na internecie pruł niejednokrotnie. Tak, pochodzę z takiej rodziny e, powstańczej. Babcia walczyła w A K, dziadek również w powstaniu walczył. I tutaj e, sięgają moje korzenie, moich przodków korzenie. E, sekundkę. Ja dzisiaj taki skrót dosłownie wam powiem, że do mniej więcej, żeby to tak określić paluszkiem, mniej więcej możliwe, że tutaj, tu stał mur, taki mur. Ja pójdę z wami któregoś razu w dzień, już wiem, gdzie był mur, bo nawet widzę po ciemku te krzaczki. Tutaj jest mur, kawałek muru, który został. I ja pójdę z wami w dzień i ja wam to pokażę. Został fragment muru, który dzielił, tu był mur, tak? I on dzielił, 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 dzielił właśnie wielki, największy teren, który się nazywa właśnie browarami. Browar, browary królewskie, browary Haberbusha i właśnie Schiele. Największa, pierwsza jakby gospodarka piwna. Tu się właśnie mieściła. I, i teraz tak. Ja dzisiaj może nie będę wam całej historii tego opowiadała, bo jest po prostu zbyt ciemno. Chciałabym to pokazać wam, jak będzie widno. <laughs> Przejdę się z wami, bo tu, gdzie wskazuję, o, tu, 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 czyli tak z przodu, stała moja kamienica, w której właśnie żyli przodkowie i również i ja do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. E, kamienica z czerwonej cegły, stara kamienica, natomiast e, zabytkowa kamienica, która niestety, ale poległa. Poległa przez, no właśnie, przez ten wielki majątek, przez, wciągnięta została przez mm, grupę żywiecką i inne jeszcze tam, e, podejrzewam, podmioty. Natomiast e, tutaj w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, w listopadzie, przed wojną, dla, w tym jakby ten mur, który tutaj jest kawałek i on szedł tak o, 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 tam, tam, tam jeszcze daleko, aż do ulicy Chłodnej, tamtędy można dojść. E, za tym murem stał wielki, kilkupiętrowy spichlerz z jęczmieniem. I za tym znowu murem, z tej strony, mm, mieszkały, były postawione budynki e, biedoty e, warszawskiej, wolskiej, robotnicza, bo to była robotnicza dzielnica. I dosłownie równiutko za tym murem, za jednym, jeszcze raz powtarzam, był spichlerz, wielki, kilkupiętrowy z jęczmieniem, a z tej strony muru był taki parterowy, drewniany budynek, e, wielodzietny, wielo, z, z, wiele rodzin tam mieszkało, mm, z adresem ulica Krochmalna pięćdziesiąt siedem. I w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku ten ściana tego spichlerza, ponieważ była zbyt napchana jęczmieniem, stała się niestety tragedia, katastrofa budowlana. Wielka ściana kilkupiętrowego budynku odpadła, bo była wypchana tym jęczmieniem i odpadła i spadła wprost na ten parterowy budynek, który był właśnie za tym murem. Ten drewniany budyneczek z biedotą robotniczą. I tu wam powiem, z moimi przodkami. Tak. Tu w tym budynku zginęła pewna osoba z mojej rodziny, z tego samego nazwiska, co mój dziadek, co moja mama. I tutaj zginęło w sumie osiemnaście osób pod gruzami tego, tej ściany, która się zawaliła. Mm, bardzo dużo ludzi było, osób było poranionych w tej katastrofie budowlanej. Dyrektor tego browaru wówczas, który właśnie był, nosił nazwę Haberbusch i Schiele, Schiele, chyba to tak się czyta. Dyrektor został e, skazany dwa lata później, w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Został skazany na półtora roku, na trzy. E, no, taka kara, udowodniono mu win-, winę po prostu, że to właśnie on nie dopatrzył i, i, i pchano, pchano, pchano. Ten, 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 ten jęczmień niestety zbyt był napakowany i stało się to, co się stało. Mm, I w rekompensacie pan dyrektor, ze względów właśnie, że ta rodzina, ro, wiele, wiele rodzin, przepraszam, wiele rodzin z tego właśnie budynku, który był po tej stronie, który został zawal-, e, zawalony jęczmieniem i tynkami i gruzem tej ściany spichlerza, e, pan dyrektor w rekompensacie postawił dokładnie W tym samym miejscu, co stał parterowy budyneczek drewniany tu, wybudował taką kamienną, kamienną z czerwonej cegły oficynę, która przylegała do ściany właśnie tego muru. Czyli po jednej stronie muru był dalej browary, browary Haberbusha i Schiele, tak jak to pokazuję tutaj w tym miejscu, a po tej stronie muru postawił pan dyrektor Haberbusha, postawił taką kilkupiętrową oficynę z czerwonej cegły w ramach w rekompensacie i zamieszkało tam kilka rodzin, które wcześniej mieszkały właśnie w tej parterowym, tym drewnianym budynku. Jedną z tych osób, które zamieszkało tą kamienicę, byli moi przodkowie. Oj, o, kamera coś nie zbierała. Tak, jedną z tych osób była moja rodzina. Mm. Mam na to twardy dowód, ponieważ zachowała się kenkarta e, mojej rodziny, kobiety, która tutaj właśnie mieszkała, pod tym adresem już po wybudowaniu tej czerwonej kamienicy, e, która się nazywa Oficyną. Ta naprawdę kamienica była własnością browarów, e, właśnie Haberbusha i Schiele. Oj, przepraszam. Natomiast y, ta kamienica powstała, no ale niestety zaraz była wojna. Kamienica miała kilka pięter. Po, po nalocie, po wojnie to wszystko po prostu tutaj było zbombardowane. Wszyściutko po prostu. Kamienica została zburzona, spalona do pierwszego piętra. I mój dziadek świętej pamięci oraz pan Ludwik, pan Lutek, słynny zdun z Warszawy i jeszcze inni robotnicy odbudowali tą kamienicę, w której później moi przodkowie, w tym mój dziadek, moja mama, ja i moje, moja rodzina, w tej kamienicy tutaj właśnie mieszkaliśmy. I ja wskazuję może jeszcze raz tak ten budynek i ten, te dwa, to są właśnie pozostałości, które były tu pasują, niepasujące właśnie, ta Krochmalna pięćdziesiąt siedem, która była tutaj przy tym murze, z garażami, z warsztatami ślusarskimi, z różnymi, no, tego typu właśnie na tamten czas, czasy właśnie tu były warsztaty.
E, I zostało to wszystko niestety, ale moja kamienica poszła. Poszła pod młotek, mimo że była zabytkiem. Zostały zdjęcia w muzeum e, na Woli, na ulicy Srebrnej trzy, jak dobrze pamiętam adres. To tylko jedyny ślad został po mojej starej kamienicy, w której naprawdę się wychowałam. Yy, Wspominam miło, fantastycznie chodzenie tutaj. Tu były z przodu właśnie od Grzybowskiej, były takie dachy i myśmy zawsze na tym dzieciaki, na tym dachu żeśmy tam sobie tak leżeli, bardzo wysoko. I tu właśnie na tą ulicę, która teraz tu, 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 tu jeżdżą te samochody, o właśnie, o, to myśmy z góry, z tych dachów sobie tak po prostu obserwowaliśmy właśnie przejeżdżające samochody. A czasem zdarzało się jakiegoś tam patyka rzucić z góry, jakiegoś kamyczka, prawda? No jak to dzieciaki. <laughs> Miały fantazję, żeby trochę poszaleć ewentualnie. Sentyment do tego miejsca zawsze mi został, ponieważ tu się wychowałam, tu mieszkałam, stąd pochodzi cała moja rodzina. Smutno, że tak piękne miejsce, które kiedyś było mm, naprawdę... Ja wiem o tym, że wchodzimy w okres nowoczesności, współczesności, ale brakuje tego właśnie, tego, tych motywów warszawskich, gdzie można po prostu powspominać te momenty. Słuchajcie, to tyle. Ja, jak przyjdzie, jak będzie widno, ja tu przyjdę i po prostu wejdę z wami ten mur, pokażę wam ten kawałek muru oryginalnego, który był oryginalnym murem, a przy okazji, możliwe, że na społeczności, a może w filmie, nie wiem jak to zrobię, pokażę wam oryginalne zdjęcia z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku z Archiwum Cyfrowego Narodowego, które poprosiłam, napisałam maila. Przepraszam. O! O! Widzi-, widzieliście? Ale to nie pojechał nasz youtuber. <laughs> Nasz youtuber jeszcze nie ma motoru, tylko mu się produkuje. <laughs> No, sorki za dygresję. <laughs> Przy okazji widzicie. I wiecie, bardzo długo szukałam oryginalnych zdjęć tej katastrofy i znalazłam oryginalny budynek, jak wyglądał, z moim adresem, pod którym się wychowała moja, moje ko-, korzenie mojej rodziny, moich przodków. I dowodem właśnie na to, że moja rodzina, moi przodkowie tutaj mieszkali, jest w moich rękach kenkarta.
Może Wam udostępnię ewentualnie taką kenkartę, oczywiście bez danych osobowych. W związku niestety, że tutaj mam bardzo dużo ludzi, którzy mnie po prostu nie lubią, a to jest, potem będą ewentualnie gdzieś szperać, grzebać. Natomiast e, mm, mogę Wam pokazać po prostu oryginalną kenkartę, która należała do mojej rodziny, mm, bardzo bliskiej rodziny. I ja mam w ogóle w planach, nie wiem, jeszcze nie podjęłam decyzji, ale taka naszła mnie myśl rok temu, dwa lata chyba temu. Uważałam, że wszelkie dokumenty, historia w ogóle należy trzymać w muzeum. Tam jest ich miejsce, jeśli chodzi o historię. Nie wiem, jeszcze nie podjęłam na sto procent decyzji, ale moje uczucia co do pamiątek, a przede wszystkim historii, są takie, że chciałabym oddać do Muzeum Powstania Warszawskiego moją, tą, tą kenkartę. Zrobiłabym sobie oczywiście tylko duplikat, natomiast e, uważam, że miejsce każdej historii powinno znaleźć się w muzeum i każdy mm, w przyszłości miałby prawo do przyjrzenia się e, historii danego obywatela. W tym przypadku dotyczyłoby to akurat mm, przodków mojej rodziny. Nie podjęłam jeszcze decyzji w stu procentach. Jeśli podejmę, to będzie to pierwszego sierpnia w tym ro- roku. Słuchajcie, to tyle. Tutaj e, jeszcze raz pokażę ten i ten budynek. Dwa. To są pozostałości po starej e, żelaznej, żelaznej sześćdziesiąt dziewięć. Natomiast już ten budynek i ten jest wkomponowany jako e, coś, co po prostu tak zostało wkomponowane. To tyle, co chciałabym Wam pokazać. Wiem, że może to niezbyt e, dzisiaj to tak ładnie wygląda technicznie, bo inaczej tego się nie dało teraz, ale po prostu byłam tu w okolicy, wiecie? Wracałam i mówię, nie no, muszę Wam to chociaż troszeczkę pokazać i powiedzieć. E, blok za żelazną bramą. Tutaj na parterze tego budynku, na samym parterze na winklu, kiedyś był bar mleczny, yy, za żelazną bramą, tak się nazywał.
O Jezu, najlepsze naleśniki z serem, z, z, ze śmietaną. Najlepsze w całej Warszawie to tutaj właśnie. I zupa ogórkowa, pamiętam. No. Słuchajcie, to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Z ulicy obecnie Grzybowskiej, bo ta ulica, którą jeżdżą tutaj, o tak, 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 samochody, to jest ulica Grzybowska do rogu ulicy Żelaznej. Jesteśmy na warszawskiej Woli. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Cześć!